Kobietach, które gdzieś tam pracują w urzędach, właśnie zarabiają mniej niż ich koledzy siedzący w pokoju obok na przykład.
Ja powiem panu tak, no, wszystko co osiągnęłam w swojej karierze, osiągnęłam bardzo ciężką pracą. Nic nigdy nie, nie było dane mi za darmo i
Ale miała pani trudniej, czy, czy tak samo łatwo, czy tak samo trudno, przepraszam, jak, jak mężczyźni?
myślę, że miałam tak samo trudno, bo yy, znaczy sport jest w ogóle inną dziedziną, mnie, mnie rozliczają wyniki yy, i jakby mnie rozlicza to, jak dotknę szybko ściany, jaki wynik zobaczę yy, i, i ile treningów wykonam. Natomiast yy, to jest też tak, że no każdy, każdy szuka tego mm, szczęścia i sukcesu yy, na własną miarę, bo nie każdy chce być osobą, gdzie wszyscy cię rozpoznają. Nie każdy daje sobie radę z tym, że internet wrzy i pluje i bije i, i jakby yy, i kąsa. Jakby to, to też trzeba mieć, do tego też trzeba mieć charakter, więc to nie jest tak, że to jest tylko miło i przyjemnie, bo odnosimy sukcesy. Dla mnie, ja zawsze powtarzam jedną podstawową rzecz, że e, sukcesem dla, sukces dla każdego jest czymś innym. I e, tak jak ja powtarzam zawsze, że dla mnie sukcesem wcale nie są medale, które osiągnęłam i wcale nie jest to, e, ile razy stawałam na podium, tylko umiejętność podnoszenia się z porażki. To jest mój sukces życiowy, bo wtedy, kiedy ktoś mi, kiedy mi nie wychodziło, wtedy, kiedy spotykały mnie różne sytuacje życiowe, potrafiłam się podnieść i iść dalej e, i realizować te cele. I, i, nie, poda, i nie, nie poddawałam się, jak ktoś mówił, że mi się zamknęła. Odnośnie tego szufladkowania, ja też tak trochę uważam, że to się poprawia, natomiast w dalszym ciągu szufladkujemy. No, sportowców szufladkujemy, że powinni tylko siedzieć w, tam, gdzie zrobili. Aktorów, że też nie wychylać się, kogoś, żeby nie wychylać się, więc jakby tancerze już tylko tańczyć.
Tancerzy już tylko tańczyć, <laughs> to na pewno.
Więc mamy, mamy te szufladki, w których zamykamy ludzi i co jest, co jest negatywne, jest tego coraz mniej i z tego się naprawdę bardzo cieszę. Ale rzeczywiście y, musi, ja, ja uważam, że sukcesem jest to, kiedy my czujemy się szczęśliwie, potrafimy popatrzeć w lustro i być, i być zadowoleni.
Pani Edyta reagowała.